Dzień dobry szanownemu gronu, nazywam się Dariusz Milczarek i jest godzina dziewiąta zero dziewięć. I właściwie moglibyśmy zamknąć tę audycję, gdyby nie to, że jednak trzeba porozmawiać. A dzisiaj porozmawiamy z bardzo nudnym, jak sam powiedział na początku, człowiekiem, czyli z,
Michał Biernacki. I tak myślę sobie, że to nam się naprawdę nie może udać.
z Michałem Biernackim.
Słuchaj, jak my tu <laughs> będziemy, Darku, gadać dzisiaj wspólnie, to naprawdę wszyscy internauci po prostu uciekną.
No właśnie, to oczywiście żarcik, bo z Michałem Biernackim nam się zawsze bardzo dobrze gada, a Michał Biernacki jest y, oczywiście konsultantem Sandler Training i jednocześnie panem wiceprezesem zarządu. Trzeba to jasno powiedzieć, gdyż ponieważ ta funkcja jest jednak ważna. Dobrze, ale nie będziemy rozmawiać o twoich funkcjach, mój drogi przyjacielu, będziemy rozmawiać o twoich fuck-upach. No bo jak wiesz, y, cały ten sezon poświęcony jest, przynajmniej w teorii, bo nam potem się okazuje, że to trochę ewoluuje, ale poświęcony jest, poświęcona jest, poświęcony jest ten sezon problemom, błędom, wtopom, jak zwał, tak zwał. No i rozpoczynam zwykle od takiego pytania, a właściwie prośby. Mój drogi rozmówco, czy pamiętasz jakiś fajny fuck-up, który udało ci się poczynić, po to, żebyśmy mogli się trochę popastwić nad nim i nad tobą w związku z tym, jako autorem tegoż?
Wiesz co, to jest taki trudny moment, bo za każdym razem, gdy człowiek, który zajmuje się zawodowo sprzedażą,
To napij się wody.
jak dostaje pytanie o to, czy miał jakieś fakapy, to chciałby odpowiedzieć, mi się nigdy nie zdarzyły. Ale wiemy doskonale, że to zazwyczaj jest tylko i wyłącznie domena ludzi bez doświadczeń. Póki nie masz tych doświadczeń, to rzeczywiście możesz żyć w tej fantastycznej statystyce, że był jeden approach tak zwany i jeden sukces. No ale niestety z biegiem lat okazuje się, że tych wtop jest masa.
Dobra, dawaj. To dawaj wtopę jakoś.
Słuchaj, myślałem trochę, bo to nawet mi zadałeś już to pytanie, gdy rozmawialiśmy jeszcze przez telefon i tak trochę kminiłem nawet, co by to mogło być takim fuck-upem. I wiesz co, może zacznę o takim, który absolutnie mi w ogóle na wtopę się nie zapowiadał, wiesz, bo był taki sobie temat, gdy przyszedł kiedyś do mnie klient bardzo duży.
Okej.
Podchodziłem trochę ten temat, faktycznie sporo i inwestowałem w to czasu, swojego wysiłku. I co jest najciekawsze, myślałem sobie, że mamy absolutnie szansę wygrać, między innymi z uwagi na tą wielką rozpiętość ofertową, no bo sam wiesz doskonale, że Sandler to nie jest tylko i wyłącznie działka sprzedażowa, to jest też ta działka menedżerska, więc możemy wejść z takim pełnym pakietem wsparcia. W zasadzie damy takie całe trzysta sześćdziesiąt stopni wsparcia dla klienta, no więc czułem, że tak naprawdę klient tego potrzebuje, że potrzebuje bardzo szerokiej oferty, zaadresowania wielu obszarów, wielu tematów.
No więc poszedłem w to. E, moi rozmówcy dawali wrażenie, sprawiali wrażenie, że rzeczywiście tego im potrzeba. Atmosfera podczas rozmów absolutnie pozytywna. To trochę tak jakby ci mówili, panie Darku, chcemy tego więcej. No i tak trochę tego słuchasz, trochę w to płyniesz.
Mhm.
A co się potem okazało? Rozbiło się to na poziomie percepcji budżetowej. Bo o ile klient miał swoje wyobrażenie, że to będzie coś naprawdę fajnego, o tyle nie zdawał sobie do końca sprawy, ile to może kosztować, jeżeli całą skalę tej operacji zsumujemy i zobaczymy, jaką tak naprawdę kwotę to w Excelu powinno nosić. No i tu się trochę temat posypał, bo oczywiście ten temat do mnie wrócił, gdy już było trochę późno, żeby to jakoś skorygować, bo niestety poszło konie po betonie, już pojawiła się pewnego rodzaju niechęć klienta, no bo od razu pojawiło się wyobrażenie, ale drodzy są. E Trochę nie miałem już za bardzo tej przestrzeni i czasu na to, żeby pogadać o tym wszystkim, że tak naprawdę my to robimy po to, żeby klientowi pomóc, jak chcemy zaadresować te różnorakie bolączki i wyzwania, jak to temu klientowi pomoże. Prawda jest taka, że trochę pokpiłem sprawę, działając zbyt szybko. Pewnie mogłem to podzielić na trochę mniejsze cząstki, zrobić jakiś jeden krok, zrobić dobre wrażenie realizacją, potem dołożyć, a tu tak naprawdę było za dużo, czyli trochę, wiesz, doszło do takiego, nie chciałbym jakoś źle tego nazwać, a takiego przytkania rury. Po prostu załadowałem tego tematu na tyle dużo, że w drugi, że po drugiej stronie tak naprawdę chyba nie było gotowości na tak.
No dobra. Okej, ale to znaczy, poczekaj, no bo...
Wiesz, płynę trochę, bo tak opowiadam o tym, trochę wspominam całe to wydarzenie i wiem, że zaraz mnie zatrzymasz i będziesz dopytywał pewnie dalej.
No dobrze, ale dobrze. Nie, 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 zatrzymam cię, ale tylko z innego powodu cię zatrzymam. Nie, nie, nie.
Mhm.
No bo sobie myślę, okej, no to jest taki trochę, powiedziałbym, temat, szeroko nazwanie, można by go nazwać trochę przestrzeleniem, prawda? Szeroko rozmowa, bo to przestrzelenie może się znaleźć w wielu różnych miejscach, może się pojawić. Zresztą myślę, że wielu handlowców, jak sobie myśli o, o swoich procesach ofertowania, to też może powiedzieć, kurde, przestrzeliłem.
Mhm.
Tylko teraz właściwie co się tu złego wydarzyło? To znaczy, w którym miejscu pojawił się błąd? No nie, pamiętasz, my zawsze tutaj w Sandlerze lubimy sobie mówić, że trochę w innym miejscu się wypierdzielamy, a w innym miejscu się potykamy, prawda? No zazwyczaj jednak coś wcześniej się potknęło, że gdzieś tam za jakieś dziesięć piętnaście metrów dalej, wiesz, wyrżnęliśmy na glebę. To, to w którym miejscu, co, co tu się stało złego, powiedz?
Znaczy wiesz co, jak masz tak dużych klientów, no bo jak wiesz, ja generalnie lubię pracować z dużymi koncernami, z dużymi organizacjami, no to oczywiście nagrodą jest to, że jak ci się uda, to ci się uda.
Tak.
Ale pewien problem polega na dotarciu do tego momentu chwały i sukcesu, bo jest bardzo wielu decydentów, do których musisz dotrzeć. Jest bardzo wiele osób, które nawet nie są decydentami, ale mają bardzo silny wpływ na całą tą decyzję. Tacy opiniotwórcy, bardzo często osoby, które nawet gdzieś się w tej organizacji trochę chowają i tak naprawdę brak tej identyfikacji wszystkich uczestników procesu decyzyjnego. Czyli dotarcie do osób, które mają takie finalne tak, bierzemy to, panie Darku, Potrafi ten temat wysypać. Więc to jest na pewno takie primo.
Ale to znaczy co? Znaczy, że, że nie, znaczy nie, bo nie rozumiem. To znaczy nie, nie doszedłeś tam, gdzie powinieneś? Masz na myśli decydentów, czy co?
Wiesz co, osoby, z którymi rozmawiałem, były na tak. Stanowiskowo wyglądało to na ten level, na którym powinienem się poruszać, żeby dostać to finalne potwierdzenie.
Mhm.
No ale potem okazało się, że jednak są jeszcze jacyś inni uczestnicy tego procesu, nie siedzący w kraju, którzy też mają jakiś wpływ, też muszą wiedzieć. I trochę chyba za bardzo zawierzyłem sile stanowiska, sile naszego produktu. Trochę chyba za bardzo uznałem, że im więcej im w tej chwili pokażemy w zakresie naszym ofertowym, tym bardziej ich przekonam. Czyli wiesz, trochę zamiast pokazać jakiś konkretny, przysłowiowo powiem, produkt w katalogu, pokazałem im kilka stron i trochę doszło do takiego przeładowania, znudzenia, no, ciężko powiedzieć.
No ale, ale dobrze. No tak, ale, bo to już, ale właśnie widzisz, bo tutaj jest kilka spraw. No załóżmy, że jednym z tych elementów, powiedzmy, że pewien hipotetyczny problem mógł być tam, mógłby dotyczyć tego, że akurat te osoby, które gdzieś miały znaczący wpływ na, na tą decyzję, no nie do końca podzieliły z tobą pogląd, znaczy w ogóle nie podzieliły z tobą niczego, bo, bo ich nie widziałeś. Ale powiedzmy, że hipotetycznie nie podzieliły poglądu tej kompleksowości i w związku z tym tej całości.
Mhm.
No to jest raz, ale to możliwe, że tak było. Zaraz będziemy się zastanawiać. No ale sam powiedziałeś też na początku, że może problem w ogóle tam nie tkwił, może problem tkwił w budżecie, tak? To znaczy, może tu już nie chodzi o to, czy ja to odpowiednim osobom powiedziałem, tylko czy rzeczywiście klient jest gotów na taką inwestycję, no nie? Może to jest tylko problem.
Czy wiesz co, właśnie też trzeba o tym pamiętać i ja nie ukrywam, że potem po czasie dokopywałem się do pewnych informacji na temat powodów odmowy i braku współpracy, no bo to ewidentnie jest jeden z takich tematów, którego nie udało się z sukcesem dopiąć. Budżet budżetem, ale faktycznie ta kompleksowość też była przytłaczająca na poziomie tego wyobrażenia, ile trzeba będzie za chwilę wykonać roboty w związku z tym wdrożeniem. Że to nie jest tak, że przyjdzie pan Michał i jego zespół i to wdrożą, tylko za chwilę my będziemy musieli, jako ten kupujący, zaangażować naprawdę spory sztab ludzi w naszej organizacji do wdrożenia tego rozwiązania.
A widzisz.
No i nagle się pojawiają pytania, a ile by nas to czasu kosztowało, a kto się tym ma zająć, a jak często ma odbierać ten telefon? Upraszczam, ale to jest trochę ten przykład, który pokazuje, że klienta trochę przeraziło to, że za chwilę my mu będziemy ludzi odciągać od tej codziennej roboty po to, żeby wdrożyć inny skądinąd ważny projekt.
Ale widzisz, ale widzisz, ale poczekaj, ale to dobrze, to fajnie o tym mówisz, bo to jest właśnie według mnie też To jest to coś, co my przecież też nazywamy budżetem, prawda?
Więc doszło do takiego zważenia.
To znaczy nie mówimy tu też, bo, bo to, to jest ten budżet z jednej strony. No z jednej strony u nas to jest jakaś rozmowa o, o pewnej skali inwestycji finansowej, prawda? Czyli jakby w takim realnie patrząc budżecie, ale przecież mówiąc o budżecie, myślimy także o pewnym poziomu, poziomie zaangażowania. To znaczy na ile jesteś gotów, czy zaangażować się.
Czy ci się będzie chciało nawet, no.
Ja rozumiem, że, że rozumiem, że w tym przypadku trochę mogło być tak, że kompleksowe przedsięwzięcie oznacza kompleksowe spojrzenie także na zaangażowanie różnych ludzi w organizacji. Zresztą nie chodzi tylko o szkolenia, bo zwróć uwagę, że przecież bardzo często jak, jak nie wiem, wprowadzasz do, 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 do firmy jakiś nowy system, obojętnie czy to dotyczy I T, czy to jest jakikolwiek inny kompleksowe, jakieś narzędzie, które powoduje zmianę nawyków innych ludzi, to w ostateczności to oznacza dużą zmianę w organizacji, prawda? Czyli ten mój budżet, o którym my mówimy, bo my mówimy o takiej rozmowie o, o pewnym zaangażowaniu klienta, dotyczy też tego, że być może oni właśnie nie byli gotowi, nie, nigdy o tym nie, nie dałeś rady z nimi porozmawiać, co oznacza zakup tego rozwiązania dla nich z perspektywy właśnie ich gotowości do działania. Zgoda?
Wiesz co, no pełna zgoda. Zresztą ja lubię to nawet porównywać do takich czasem życiowych wręcz sytuacji. Bo no,
Poczekaj. Nie zapomnij tego, co chcesz powiedzieć, dlatego, że powiesz mi to jutro.
parkuję.
Dobra? Bo czas na poniedziałkową rozmowę się właśnie skończył.
No dobra. Testujesz moją pamięć? Dobra, sprawdźmy, czy się uda.
Dobra. Słuchajcie, do usłyszenia i jutro już dowiemy się, co kolega Michał Biernacki miał na myśli, albo co miał w głowie. Nie wiem, czy ad vocem tego, co powiedziałem, czy po prostu w uzupełnieniu tego, co powiedziałem.
Słuchaj, zobaczymy, czy ty będziesz pamiętał o to, żeby mnie o to zapytać.
A dobra, dobra, to też sprawdzimy.
To jest kolejna rzecz.
Do usłyszenia.
Do widzenia.